No siema, witam was wszystkich w kolejnym odcinku z Aberracji na moim kanale, w którym będziemy sobie robili bardzo ciekawe rzeczy, ale, ale hola hola, najpierw tutaj e, tłumaczcie, tłumaczcie co się stało. Tak jak wspominałem w ostatnim odcinku, no ben, wybudowaliśmy tą bazę, o której mówiłem i tak się ona prezentuje, już od razu wam ją pokazuję, proszę bardzo, wyjście jedne schodkowe, e, tutaj macie wyjście drugie schodkowe, raczej to zostawię, bo fajnie mi się tak potem śmiga. E, w bazie na razie mamy Smithy, e, Mortar Pestle, e, Fabricator, wszystkie skrzyneczki jakie trzeba. To w ogóle mamy też Bulbdogi jako światło na razie robią. Nie wiem, czy on, im się jakby wyczerpuje to światło i do ksaka nie mogę dojść, nie mo- ksaku nie może dojść, okej, nie ma problemu. E, piecyk, tutaj kolejne Smithy, żebym też miał siedemdziesiąt slotów znowu, bo nie chciałem robić więcej skrzyneczek, a na razie safe'u nie mamy. E, tutaj campfire, który w sumie będzie ważne, bo będzie miało mięsko, a to się przyczyni do naszego dzisiejszego celu odcinka, który jest bardzo ciekawy. No i ten taki wardrobe, a to chyba jest z moda w ogóle ten rzecz. O, tu mamy w ogóle ten. To się dzisiaj nam przyda, ponieważ chyba tak jak po tytule widzicie, czy tam po miniaturce, po, po całym odcinku, będziemy dzisiaj oswajać sobie Yilinga, tak jak ostatnio w niedzielę e, przecież wyleciał poradnik na temat oswajania takiego, to dzisiaj zobaczycie, e, jak się takim ziomeczkiem chodzi. Ej, to mamy teraz dwadzieścia siedem, ej, ale O P. Co potrzebujemy? Biotoksyna na pewno, na pewno to, na pewno łóżko, które już tam mam postawione, mamy już zbrojkę raczej zrobioną, to co to w ogóle jest? To jest po prostu mięsko, to można chyba odłożyć do jednego z Mortar Pestle, dokładnie. E, i czy coś jeszcze potrzeba? Chyba nie. E, jak chodzi o dinki, no to jak widzicie są troszeczkę poprzestawiane, bo tutaj wiadomo były fundamenty, wszystko tutaj pozniszczy-, poniszczyłem. E, to chyba też na live postawiliśmy właśnie w ostatnią sobotę. O, mogę tutaj wrzucić też te. I zobaczcie, jeszcze sześć dostałem, o matko, to aż tyle chyba mi nie będzie trzeba. No, ze zmian takich pozaodcinkowych, pozalive'owych to jeszcze tylko Deodika mi się ogarnęło, udało ogarnąć i tam Paracer jest jeden, to przy oswajaniu poprzednich Yilingów się udało. E, niestety obydwa zginęły, ale też niestety musiałem pod odcinek e, zrobić sobie te Medical Brews, także ja to wywalam, bo to nie jest generalnie item, który powinienem mieć w ekwipunku, ale to i to, to już są itemki, które były moje od początku, no i też sobie skraftowałem właśnie pod tamten odcinek, to jest generalnie, pokażę wam, e, metalowa zbroja zwykła, nie? Tylko że no wiadomo, ma tego skina założonego, więc e, mamy całą metalową zbroję, mamy narkotyki, pułapka też tam jest, e, jak wiecie gdzie, e, w którym, którym mniej więcej miejscu, to mniej więcej tutaj, dobrze mówię, tak, gdzieś tu, w tym takim redwoodowym regionie. Z tego co mi się wydaje, znajdziemy tam raczej jakieś, e, jakieś generalnie yilingi, tylko chciałem jeszcze właśnie tu w muchomory wejść, ale nie wiem jakby czym to zebrać, może z tego, z tego może to zbierać, bo Metal Sickle już patrzyłem i niestety, ale nie posiadam, a nie chcę też robić, bo generalnie też na streamie, nie wiem czy widzicie, o tam generalnie tamten znacznik, nie powiem jaki znacznik, e, tam jest Rollrat, na którego siodło potrzeba czterysta dwadzieścia, a jak nie zrobię na niego siodła, to go nie wyciągniemy z dziury, bo jest generalnie na skraju dziury, że tak powiem, ten Rollrat.
Uderzysz te grzyby, czy nie? Coś z tego nie chcę zebrać, tych grzybów. Kurde, chciałem narkotyków więcej, znaczy, no, biotoksyny. E, narkotyków. Dobra, nie chcę iść. Dobra, e, w sumie to tak, e, nic się nie zmieniło w bazie, więc chyba nic wam nie muszę pokazywać. Jak coś, to, to pytajcie w komentarzach, wiecie, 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 serwer Discord w opisie. E, a ja tak pomyślę, czym chciałem się wybrać po tej Yilingi, bo myślałem nad jakimś dinkiem typu Taran, czyli Paracer z poprzedniego dinka, który troszeczkę sobie wylewelował, jak widzicie. I chyba się powinien móc mate boostować z tym Paracerem, czy mi się wydaje. Chyba tak, czekajcie, ha, to show more, nie no, powinien. Właśnie nie chciałbym chyba tym paracerem iść przez to, że on musi nam zrobić tutaj dzidzie, w razie gdyby taki paracer zginął i przenieść statystyki. Aha, Karkinos siedzi w moim tyłku. Na Karkinosa też dzisiaj będziemy mogli zrobić siodło, bo generalnie... O, wyszedłem? Wyjdź ze mnie! Dobra, jak tak nie zrobimy tego, to zrobimy to tak, o. Bo generalnie poczciwy Krzaku e, pokazał, gdzie jest e, miejsce tych Blue Gemów, więc tam się też będziemy dzisiaj mogli wyjść. Czekajcie, czy ja na pewno mam wszystko? Wiecie, sam robiłem poradnik, a, a nie wiem, czy mam wszystko. Nie, ale wydaje mi się, że to mam, to mam. E, no kilofu nie mam, a przydałoby się trochę więcej kilofu e, wziąć, ponieważ no będziemy musieli te, te gemy rozbić, więc ja bym sobie tutaj, o, wziął taki zapasowy kilof. No i dobra, to na razie tu wrzucimy. E, w razie co, to strzał też powinienem troszeczkę mieć, bo no i też może boli, jakby jakieś ravagery przyszły, czy coś, e, co mógłbym zabić, bo ta kusza jest całkiem niezła, prawie dwieście procent, ale sieka nawet. E, no i tyle chyba. Gra dalej crashuje niestety. E, ale coś tam jest lepiej z tą optymalizacją. No i dobra, odpalimy sobie z pomocą Spyglassa tutaj i pójdziemy na razie tutaj na stópkach, na, na boso. Nie powinno tutaj jakichś bardzo niebezpiecznych rzeczy być, bo tutaj chodzi dużo paracerów i innych takich. A tu Yilingów całkiem dużo widziałem, no też tutaj mamy naszą pułapkę, nie wiem, czy tam już widać ją. Tam jest jakiś Yiling, czterdziesty piąty. Hmm. No nie byłby to jako pierwszy Yiling taki zły tame. Też nie ma jakoś mało, myślałem, że to Skorpion. Mm, ale raczej kurczę coś pod dziewięćdziesiąty może coś. O nie, z Sarką. Sarkę powinienem móc zabić ogólnie. Nie wiem, czy mi się uda, nie no, trzysta pięćdziesiąt. Jezus Maria, ile tych healingów tam lata! Który to ma level? Nie, nie mogę zobaczyć. sto pięćdziesiąty! Oh shit, ty, bierzemy go od razu. Który to jest? Który to jest teraz? Dziesiąty, to nie ten. O nie, Sarko idzie mi wdupcyć! Zjeść mnie idzie! On chce mnie zjeść. Nie no, ale z tą kuszą się akurat nie muszę bać. Oj, muszę się chyba bać. Dobra, nie, one shot. Elo. Dobra, mówiłem tak, kusza jest całkiem niezła. Nie wiem, nie będziemy zbierać. O nie, Meganeura, ale czemu ty mnie bijesz w ogóle, koleżanko? Hej, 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 hej. Hej, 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 uspokój się. Ty też się uspokój. Znaczy zjedzcie sobie to, nie wiem, to nie moje. Ale gonią mnie teraz, ty. No, na stópkach taki epizod też musi być. Który to jest level? To był ten? Ten sto dziesiąty? Nie, ten sto pięćdziesiąty.
Kurde, gdzie on teraz jest? Fajnie jakbym wiedział. Mógłby już do mnie strzelać. Nie, to jest ten dziesiąty. Tego dziesiątego, bo je generalnie można zbolować. Kurde, za dużo ich tu lata. Zobaczcie, cztery w jednym, w jednym ekranie. I rollrata biją. To jest który? Dziesiąty. O, dziesiątego. Czekaj, chodź tu, misiek. Ja go zboluję, patrzcie, o. I rollrat z tego dojedzie. Ja bym go generalnie zastrzelił też. Patrzcie, hedzik. O, pięknie, no, pomogłem ci, rollrat. Jesteśmy sojusznikami. To jest sto pięćdziesiąty, tego nie bij. Rollrat ma dwudziesty, zginie. O Jezus Maria, ile ich tu chodzi. Kurde, ja te pozostałe bym pozabijał. sto pięćdziesiątego tego chcę. Pamiętajcie, żeby zawsze sobie pozabijać dinki, których nie chcecie podczas oswajania takiego Yi Linga, bo będą wam po prostu przeszkadzać. To jest ten czterdziesty piąty, więc jego też bym chciał zabić generalnie. Ale nie zabiję go, jak mi tak będzie latało. No ale też da się na, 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 na bossa unikać w miarę. Oj, da się unikać, a ja takiego bombola robię. Da się tego unikać. Dobra, jakbym poszedł w stronę pułapki, tylko musiałbym zrulować tego dobrego. O, tam jest czterdziesty piąty. Zobaczcie, je można bolować i to jest akurat spoko. Ale mówię, tutaj w tym rejonie, jak potrzebujecie lingów, tutaj się ich respi. Wystarczy, że trochę pobędzie... Mhm. To jest pięćdziesiąty. Boże, ile ich tu jest? Boję się już. Ty, coś tu idzie. Co to idzie? Teraz. Aj, nie trafiłem. No ciężko, ciężko. Ja tu generalnie mam łóżko zaraz, ale... Kurde... Przypałowe. Widzowie, generalnie pułapka z tamtego odcinka, którą przedstawiałem... A nie, dobra, to jest piętnasty. Serio? piętnasty? Widziałem, że mnie zaczął strzelać. Jak widzicie, mam trzynaście piór w sobie. O nie, co za, co za chłop. Ominął to. Mam trzynaście piór w sobie i chciałem go zlurować, bo zamierzył mnie strzelać, ale z tego go w tym czasie raczej zabiję. A jak nie, to ja go zabiję z kuszy. Nie, to jest ten? Nie, tak, tak, dobra, coś mi się pomyliło. Kurde, ej, strzela do mnie. No i teraz go, kurde, nie mogę go. Oj, i teraz na ziemię, na ziemię, na ziemię niech zejdzie. Właśnie, właśnie, właśnie. Ja go tutaj... O Jezus Maria, nie trafiłem! Ale kupsko. Ej, teraz drugi tu leci za mną, czy nie? piętnasty i to, to jest który? piętnasty też. dwa piętnaście. Co tu się dzieje? Za dużo tych healingów. Tam które? Tam są te sto pięćdziesiąt chyba. Czekaj. O, właśnie, czekajcie, czekajcie. Aj, zabiłem go akurat. Jak miałem trzydzieści sześć piór w sobie. No dobra, jestem w klatce. Oj, jest bity. Dobra, dobra, to pięćdziesiąty. Właśnie chciałem się wyzbyć tych niepotrzebnych, bo one mi przerwią Przejmą taming proces. To jest który? Ten czterdziesty piąty, czyli to też dalej nie jest ten, którego chcemy. O, tu chodzi jakiś też. To jest... To nie jest ten sto pięćdziesiąty. To sto pięćdziesiąty miał takie czerwone barwy. Dobra, ja tu dalej ich czyszczę. Jakby coś się działo, to, to, to będę informował. Jezus Maria, ile ich tu lata? Ty, za dużo. Te respy są powalone tych healingów. piętnasty znowu, ha? Dobra, moi drodzy, chyba wyczyściłem wszystkie healingi w okolicy, te takie le-, nisko levelowe. Yy, nie wiem... O Boże. Ty co? Czekaj, co?
Co jest? Mamy dwa, dwa sto pięćdziesiąte? Chodź, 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 misiek. Chodź, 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 strzelaj, strzelaj, strzelaj. Niech on do mnie strzela. I teraz zaraz będzie we mnie wlatywał pewnie kolega. Nie idź tam! Chodź tutaj! Chodź tu do mnie strzelaj, nie do niego. I tam teraz do mnie, nie, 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 ale nie wiem, który strzela. Nie wiem, kto bije. Kto uderza. No i mi zadupczył zbroję. Fajnie, kumpla. Czekaj, ile ich jest w końcu? Bo ja już się pogubiłem. Czekaj, czekaj, bo tam widziałem dwa sto pięćdziesiąt chyba. Nie jestem pewien, ale, ale chyba tak. Który to jest level? No i teraz idzie tu druga kupa. Kto to jest? Kim jesteś? Who is this guy? O, czterdziesty piąty, to jakieś gówno. No nie, to jest sto pięćdziesiąty. Ej, ale ja nie chcę tego małego, małego, małego skrzata. Chodź tutaj. A nie, nie zabiję go, bo o nie, one są mate boosting. Mają włączony. Kurde, będę bity po prostu. Jeszcze wody nie mam, ale przyps, ty. Plebs haruje, dobra. Dobra, muszą mnie i tak obić, ale nie wiem, co się dzieje, kiedy dwa mnie obijają. W parce jakby. W parce, szparce, wiesz, o co chodzi? Dobra, czterdzieści będę miał. Będę miał czy nie będę miał? Tak, jest! Który nie wiem. Sam siebie ogłuszyłem. Co bije? Mogę mu dać biotoks... Nie, zwaliłem chyba coś. Tak się nie oswaja. Super, już mi zbrojkę rozwaliły. Ej, ale dobra. Tylko nie mam więcej strzał. To jest problematyczne. Tego drugiego i tak nie bierzemy. Ja nie mam wody. Wiecie co? Ja mam plan. Musimy to zrobić od nowa. No jak i tak nie mam dobrej zbroi. Jak widzicie, mi się zbroja tu rozwala. Zniszczymy się. Próbuję wrócić po tej temy. Odbiorę sobie wodę, będę miał więcej wody, bo tak to mi troll torpor wzrasta. Zrobię sobie nową zbrojkę i wrócimy do tej klatki, bo zobaczcie, że koleżcy mnie biją. Który to? Który to który? To jest ten głupi. O, o, tego nie chcę, tego nie chcę. Chodź tu. Jest, dobra, ej, dobra, dobra. Chodź, chodź. Mam czterdzieści, mam. Daj mu. Mm, dzięki, przyjacielu. Dobra, to jednak nic nie... To jednak wracamy do poprzedniej taktyki, chyba. Ale nie wiem, ile on ma torporu. Znaczy, mogę to zobaczyć, co nie? jeden osiem K, to będzie nam ciężko to przebić.
And his name is John C.
Też bym sam musiał... Czemu on we mnie wle... Aha, no tak, bo one są głupie i robią takie rzeczy. No tak, who would have thought. Okej, kolejna, kolejna część armoru rozbita. Ja no, myślę, że zginę tutaj prędzej, niż on mi nabije czterdzieści tych. No i on spada se tak o. Co ty robisz, gościu? Ty jesteś ulany, wiesz o tym?
A ja mam to w dupie.
Nie, bo jak ja zginę, to dobra, dobij mnie. Dobij mnie. Dobij mnie. Dobij mnie. Dobij mnie. Dobijesz mnie czy nie? Dobij mnie. Nie mogę mu i tak dać biotoksyny. No i uciekasz teraz, tak? Takim będziesz gostkiem. Dobra. Wrócę sobie tutaj z pełnym armorem, z wszystkim, bo jak zginę, to i tak y, taming proces się troszeczkę, yy, no, troszeczkę cofa. Dobra, wróciłem w takim trochę klasycznym stylu. Okej, i Link znowu... Weź we mnie strzelaj po prostu.
Teraz chyba powinno dużo lepiej mi to pójść. Okej, tylko musi do mnie strzelać. Niech we mnie strzela tak czy siak. Zresztą rampy sobie też możecie dodać. Tak sobie teraz ogarnąłem do tej pułapki, żeby wam się łatwiej wchodziło. A żeby Yi Ling dalej nie mógł tutaj wejść. Mm, bo on wyląduje, no i co teraz? No i teraz będziemy chciał w dupsko ugryźć. Tego nie chcemy. Dobra, i strzelaj, strzelaj. Jeszcze musisz postrzelać trochę. Też sobie przygotuję te granaty. Teraz generalnie mam ozdobną zbroję, jak widzicie. Nie, od tej strony, od tej strony nie mogę wejść na pewno. I jak będzie trzydzieści pięć, to fo- No ale dlaczego on przy trzydziestu czterech to robi? Co za wariat. Ale mnie to denerwuje, no. Człowieku, przy czterdziestu jest powiedziane, że ma we mnie dive'ować, a on robi to już przy trzydziestu. Bo jest kupą. No tak to wygląda. Oswajanie Yi Linga mimo wszystko lepsze chyba raczej niż fasoli. No i zobaczcie, teraz wyląduje zaraz. Chociaż nie wiem, może zaraz będzie dive, dive-bombował, nie? To wie. Dawaj, wyskakuj do góry, strzelaj we mnie, nie wiem. Przy trzydziestu wam polecam wchodzić już do klatki, o. Bo on was jakoś tu jeszcze dostrzela raczej. Patrzcie, o, o, o! Trafił? Nie. Trafił. Ja pierdzielę, nie? Dobra, no i co? I musicie ten proces powtarzać, nim się wam kolejna broja nie zniszczy. Wi-, widzicie, trochę się niszczy, tak, tak jak, jak widać na załączonym obrazku. Zobaczymy, ile mu jedną dam. Nie wiem, czy oswoimy sobie obydwa te na sto pięćdziesiątym, o ile to były obydwa, o ile mi się coś nie przewidziało, ale chyba były obydwa. Tak mi się wydaje. Zjedz to, tak ładnie. I na mnie się agruj. Na mnie. Na mnie. No i pięknie. I teraz tak sobie stańcie, jak już macie to trzydzieści, żeby, żeby was nie mógł jakoś... On by... O, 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 o! I teraz... Patrzcie, i, i co się dzieje? Dostał. Spadł? Nie, nie spadł. Ile dostało mu to? trzysta tylko? trzydzieści? Jezus Maria. Nie wyrobię tutaj z tą zbrojką, no ale dobra, metalu trochę mamy, można się pobawić. Chyba, I guess. Dobra, chodź wariacie, strzelaj do... A nie, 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 bo on może we mnie jeszcze będzie walił. Bo on tego to jakby się nie udało jeszcze. Tak jest pokazane. No właśnie, właśnie, właśnie. I teraz leci bomba i gówno. Leci bomba, powiedziałem. I nic się nie dzieje. Dzieje się coś? Gówno się dzieje, nic się nie dzieje, widzicie? To, to goofy działa. Weźcie sobie te medical brewsy jak możecie. No ja nie, nie mam za bardzo z czym to, to, to zrobić. Strzelasz już, czy... Strzela to on z ucha na komendzie. Aha, i se poszedł, nie? Także jak widzicie, no mówię, lubi się to bogować. To jest ten mój. Co to nam robi w ogóle ten wariat? Halo, idziesz do mnie? O, i zaraz będzie do mnie strzelał, jak to więcej wyci. Nie, trzydzieści pięć już. trzydzieści siedem. Aaaa! <laughs> Co to był za dźwięk, ty? Dałem dźwięk jak jakiś wiki. No i co mam ci teraz zrobić niby? Teraz ci nic nie zrobię. Nie ogłuszę go.
No, tak to wygląda, tak, taki jest taming proces. Tak to właśnie wygląda, zobaczcie, zbrojka już pokiereszowana prawie cała. No przypał, penetruje on trochę. No, tobie mówię. Weź wariacie się, zaraz go walnę. Uderzę cię, wiesz o tym, będę cię bił. No ty kurw... Ale bym go... Jezus Maria. Zniszczyłbym go, jakbym mógł. No i co teraz zrobisz? Nie wiem, nie idziesz? Wyskakujesz? Halo? Bułę zaraz dostaniesz w gościu. No jesteś bity, nie? Dobra, nejdy poszły. A to w ogóle działa na P V P. No i gdzie on leci? Nie wiem, czy ten sto pięćdziesiąt to taki dobry pomysł. No, mamy bardzo dużo metalu, więc mogę się bawić. A tame jest raczej y, warty metalu. Tylko że tame nie chce się tame'ować, you see? That's the problem. No, ark, klasyczny ark. Moi drodzy, nie, nie, ja przepraszam, ale kurde, myślałem, że jeszcze raz będzie, będzie mu trzeba dać ten na, narkocyn... Co ja już, ja już nie, nie, ja nie wytrzymam. Nie wiem, czekaj, dajcie mi, nie. czterdzieści minut, próbuję otejmować to gówno, psycha mi już siada, nie, to nie, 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 ja już nie, no zobacz jak ja wyglądam, zobacz co tu się dzieje, zbrojka w ogóle nie istnieje, człowieku, i to nie jest, to, to nie jest mój ostatni set, to jest piąty set. Poszedłem sobie literally do bazy zrobić z pięć setów. Chyba można to, chyba to widzicie po moim, po moich, tych, po moich owocach. Miałem chyba trzydzieści, mam dwa. Masakra to jest. Jezus Maria, oswajanie tego gówna. Jezus Maria, teraz będziemy musieli Raumatona znaleźć. Nie obiecuję, że będziemy oswajać tego drugiego na sto pięćdziesiątym, który nawet nie wiem gdzie jest, człowieku. Pewnie odleciał do ciepłych krajów, jak to ptaszki. Jezus Maria, mamy to. Raumaton aż cztery. No dobra, teraz mi narkotyki to już gdzieś latają. Nie no, zbrojkę mam, żeby sobie zrobić i zrobiłbym to bardziej teraz z wami, bo już trochę nabrałem w tym wprawy, ale... Matko Bosko, psychika moja nie istnieje, to nie, nie ma, zobacz jak ja, nie, zobacz jak ja wyglądam, zobacz ile ja mam ży-, dobra, życie mam akurat na razie całe. Masakra, naprawdę masakra, bo myślałem w ogóle, że, że wiecie, że jeszcze jeden strzał z, z tego owocu będzie mu trzeba dać i jeszcze jedną, no, biotoksynę, bo on tam miał jeden cztery, a ta jedna mu nagle dała czterysta. Okej, no super ravagery, nie? Dobra, okej, ominę je, ominę je. Mam dużo movement speeda, powinienem ominąć. O nie, biją się tam dinki moje. Dobra, o, Raumatona musimy znaleźć, czyli... No dobra, frajer ucieka. Klasyczek, nie, zostaw go. Sam przyjdzie do ciebie, dobra. Ej, nie, psycha mi siada. Gamma przekleństw, jaką rzuciłem podczas y, zabawiania się z tym koleżką, jest za dużo. Po co ja tu przyszedłem? Po Raumatona, ale to... Dobra, Ravagera weźmiemy. Ravagerem pójdziemy poszukać jakiejś owieczki do zaciukania. Dobra, jest, znalezienie owieczki było dużo prostsze niż mi się wydawało, że będzie. Na szczęście.
Bardzo fajnie. Halo, dawaj owieczkę. Lodówkę też bym sobie mógł ogarnąć. Jakbym sobie lodówkę zrobił, to fajnie, bo ten maton będzie, no właśnie, trzydzieści siedem minut. Idę ogarnąć sobie lodówkę. Yy, Yi Ling, jak tam Yi Ling? Zaraz sprawdzimy. Nie, on się jeszcze na pewno nie obudził. Ogarnę sobie od razu generator, lodówkę ogarniemy w bazie. Spróbujemy, powiem tak, spróbujemy. Znowu odpalę sobie z pięć zbroi. Spróbujemy oswoić kolejnego Yi Linga. Najpierw oczywiście ten się musi oswoić, ale nie wiem, czy mi psycha nie siądzie i nie obiecuję, że ogarniemy sobie tego ziomeczka. Dobra widzowie, psycha siada, osiem metalu, to jest tyle, to jest to, co mam. To jest to, ile jestem wart. Niesamowite. Mamy już lodówkę postawioną, mamy generator. Na lodówkę poszło chyba sto dwadzieścia metalu i to jest tyle zbroi, co mam. Jednakże mam jeszcze tam trochę metalu w, no, w piecyku. Czekaj, mogę tego tak użyć? Nie. Jak ja, to jak ja mam tego użyć? Dobre, ja w ogóle ten zrobiłem? I co? I, aha, i teraz to działa, rozumiem, tak? Dobra, dawaj tego Raumatona. Ej, nie, masakra, psycha mi siada już dzisiaj. Psycha mi już dzisiaj tak siada. No właśnie, no, nie, no chyba było warto, no trzynaście godzin, to, to nie jest tak źle. Nie wiem, weźmiemy z pięć temu, temu ziomeczkowi i dobra, lecę tam. Zbrojkę sobie tylko można założyć od razu, tą nową. No ja już sobie to wrócę, zobaczymy, czy jeszcze tego drugiego się nam dzisiaj oga- uda ogarnąć. Spróbuję, nie obiecuję, że się uda, ale spróbujemy. Spróbujemy, bo szkodzi, znaczy próbować nie szkodzi. A jak będziemy mieli dwa Yi Lingi, no to co, jakieś mutacje, coś tego, wiesz, szybko ogarniamy to. Oho, znowu w grzyba wlazłem. Dobra widzowie, zobaczcie, jest już nasz pierwszy Yi Ling na dwieście dwudziestym siódmym poziomie. Staty ma średnie, chociaż życia ma nawet spoko i wagi. Oby ten drugi, o ile to jest para. Jeszcze tego nie zweryfikowałem. Jak to nie będzie para, to ja nie biorę tego drugiego, tak szczerze, bo po co mi dwa? Weźmiesz, ty wyjdziesz stąd? Nie mam na niego siodła, ale dobra, powinien wyjść chyba. No bratku, co ty będziesz teraz odstawiał jakieś numery, że ja... Nie, też dzisiaj nie mam cierpliwości, naprawdę, już kurde, wyzywałbym mu, wszystko bym mu zwyzywał, co się da. Głupia tempa, koleżanko, ptaszku, ty głupi, daj mi powód, aby ciebie nie zabić. Aha, i teraz mam nagle... Nie, dobra, okej, już myślałem, że mi się rozwaliła ściana. Dobrze, że przynajmniej to tak nie działa, dobra. Wracam z nim na chatę i sprawdzamy teren, czy jest tutaj może drugi Yi Ling. Już tutaj tak musiałem wyzabijać dwa, trzy Yi Lingi po drodze jakiegoś... Ej, dobra, moi drodzy, chyba nam się fartło. Fartło się nam jak cholebka. Ty, gdzie on jest? Przed chwilą... Nie, tylko powiem... Dobra, spinka, to była spinka. Oho, grzyby. Nie, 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 nie teraz, bo tutaj Ravager jest. Generalnie wy jeszcze nie wiecie, Ravager na sto pięćdziesiątym. Wracałem przed chwilą z Yi Lingiem, duszę się pytam. O nie, to on! Kurde, ale on będzie miał za mało życia, on musi coś zabić najpierw. No ta. Co on zabije? Nie może zabić przecież Ravagera, znaczy Paracera. Ty, co on zabije? Myśl, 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 mam mało... Dobra, te zabijesz dwa na... Te. Zabij go. Zabijesz takiego małego. No kurde, ale nie mnie! Jak coś, to go zboluje znowu. I guess, no nie mam chyba za bardzo wyjścia. Ewentualnie wiem, co zrobię, wiem, co zrobię, ale nie starczy mi na to boli. Quickly, no dawaj, dawaj!
Jezus Maria, nie, ta gra mnie dzisiaj tak irytuje, taki, ale mam takiego rage'a, człowieku. Czemu tą do mordy mu może ci wsadzić, co? Na pewno se bole zrobię. Stony też, dobra, tu mógłbym. Zjedz mnie! Pięknie. Nie, <laughs> nie, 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 nie ruszaj się, śmietniku. Cofnąć się, cofnąć się, everybody fall back. Co ja mu mogę teraz dać? W dupę mu mogę dać. Sarko, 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 chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Nie, bo on nie wyjdzie. Ale mamy przypał, ty! A ja go czymś podniosę? Karkinosem, ale nie, karkinosem go nie podniosę przecież w taki sposób. No weź mnie nie roluj, frajer. Gaben. Czekajcie, po prostu się wszyscy przesuńcie tam. Wszyscy, kurde, regroup. To jest ważna akcja, nie? Akcja, nie idź za mną! Znaczy za mną właśnie, no. Nie Deodika, proszę. Weź go zabij. Zjedz to! Zjedz to, gnojku! Dobra, zjadł to. Jezus, ale mnie dzisiaj ta gra... Nie, to już... Na pewno znacie ten stan, który teraz jestem. To jest arkowy rage. Nie wiem, dobra, oni się tam bawią fajnie w gangbangu. Super sprawa, nie? Dobra, przynajmniej oby... Jezus Maria, dobre to ma w ogóle staty? Nie, trzydzieści sześć... trzydzieści sześć <laughs> w głód, człowieku, tyle w temacie. dwanaście w staminę to ma, ale nie, w życie to ma dwanaście, to jeszcze gorzej. Ej, ale mu zawaliłem teraz. Właśnie to nie ma życia, dlatego ja mu koszę strasznie te staty. Nie idź do wody, głupku, nie! Pójdziesz do wody, to jesteś... No do wody, I guess, nie wszedł chyba, nie? Mały Karkinos? Na dziesiątym. Possi mi. Nie weszedł? Nie weszedł, dobra, jest spoko. Jezus Maria, ten odcinek psycha mi już siada. Dobra, oswoję szybko tego Yi Linga i to tyle chyba na dzisiaj. Nie wiem, wrzucę mu od razu Romaton. Mam nadzieję, że mi nic nie spadło do Blue Zone'u. Nie powinno chyba. Niestety musiałem wszystko... Co tu takie czerwone? A, to ten. Boże, nie, psycha mi już siada dzisiaj, naprawdę. <laughs> O. Dobra, moi drodzy, stwierdziłem, że zrobimy to inaczej. Czemu on tak chodzi? Co się z nim dzieje nie tak? Reset to default. No to fajnie, ale weź to wyłącz teraz. Jezus Maria. O, dobra. Nie wiem, czemu on tak chodzi. Czemu on tak chodzi dziwnie? Halo? To jest z nim nie tak, ty. On jest jakiś upośledzony. No nie, mam... Jezus Maria, tyle starania i mam takiego dobra, ale przynajmniej Yi Ling jest. Tyle dobrze. Ja odpuszczam sobie tego drugiego Yi Linga ze względu na mój stan psychiczny, którego nie ma. Polecimy sobie po niego na początku następnego odcinka, tak zrobimy, a w tym mamy Yi Linga, cieszmy się i chwalmy pana, bo mamy jeszcze Ravagera, który jest gównem totalnym, ale spoko, nie? Przynajmniej, przynajmniej dwa dinki i stan psychiczny, który nie istnieje. Dziękuję wszystkim za uwagę, mam nadzieję, że nie do zobaczenia i, i trzymajcie się tam mocno w tym arkowym świecie. No, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, elo!